Czy zbieracz łowca był szczęśliwszy niż dwudziestopierwszowieczny Polak, Europejczyk oraz generalnie człowiek? Dzisiaj odpowiemy sobie i na to pytanie. Źródła szczęścia według Chmielewskiego. Daj suba, a pokażę Ci, jak przeżyć. To uczciwe. Jako że mój kanał nazywa się Źródła Szczęścia, tematykę szczęścia będę poruszał na nim częściej, zatem i takie materiały będą się tutaj ukazywały. Odpowiedzmy sobie jednak najpierw na pytanie, czym jest szczęście. Otóż szczęście jest mało związane z faktem posiadania, zatem jeżeli masz milion złotych na koncie, zatem jeżeli masz szybki samochód albo dziesięć dziewczyn czy tam dziewic y, obiecanych w niebie, niewiele to zmienia. W każdym razie y, szczęście jest y, czymś zupełnie innym. Generalnie szczęście dużo zależy od naszego własnego ja, od naszego charakteru. A dlaczego? Ponieważ y, mózg nasz jest ukształtowany w odpowiedni sposób i z całą pewnością znacie osoby, które ciągle narzekają, ciągle im źle, ale z całą pewnością znacie też osoby, które tryskają energią, tryskają szczęściem, tryskają, a w ogóle super, wow i zajebiście. Generalnie e, warto wiedzieć, że istnieje coś takiego jak średni poziom szczęścia w naszym życiu, czyli taki średnia, taka średnia przez całe życie, tak? Czyli idziecie osiem godzin do pracy, jesteście w pracy osiem godzin, potem wracacie do domu. No generalnie przez ten czas, no często, gęsto, no niewiele ekscytujących rzeczy się dzieje, zatem nasz poziom szczęścia jest średni i bardzo mocno zależny od charakteru. Jeden będzie mógł powiedzieć o swojej osobowości, że jest na co dzień szczęśliwy jako pięć na dziesięć, inny, że siedem na dziesięć. Warto jednak wiedzieć, że średnią szczęścia łatwo można podbudować poprzez wydzielanie hormonów szczęścia, takich jak dopamina, e, oksytocyna czy serotonina, a także różnego typu endorfiny. A z całą pewnością tych hormonów jest jeszcze więcej, ale w chwili obecnej medycyna i psychologia jeszcze tego dokładnie nie przebadała i z całą pewnością psychologia Wam nie powie, czym jest szczęście w stu procentach, zatem musimy stosować tutaj drogę w pewnym stopniu uproszczoną i niekoniecznie techniczną, a bardziej praktyczną. Często się jednak dzieje tak, że w naszym życiu te hormony szczęścia nie zawsze mogą się wyzwolić, ponieważ nasz tryb życia jest tak jakiś obślizgły, w sumie nic nie robimy. Idziemy osiem godzin do pracy, mamy nudną pracę, wracamy osiem godzin z pracy, idziemy oglądać telewizję i się po prostu odmurzamy. Rano wstajemy i znów robimy to samo, zatem e, ciężko tutaj mówić o jakimś podbudowywaniu tych wszystkich e, hormonów. Co prawda, e, dlatego warto właśnie mieć jakieś swoje zajęcia, jakieś hobby, które się bardzo lubi robić. Trzeba po prostu umieć dostosowywać, żeby Były w naszym życiu właśnie momenty wydzielania tych hormonów, ponieważ to w prosty sposób podbudowuje nasze szczęście. Z tego właśnie powodu często ludzie uciekają się do alkoholu, do narkotyków, ponieważ jest to prosta droga do wydzielenia hormonów szczęścia i po prostu wypijając kilka piw, wypijając, nie wiem, wódkę ze znajomymi, to po prostu spotykając się z nimi czerpiemy radość, nie tylko z samego spotkania, ale także z tego, że alkohol oraz substancja czynna zadziałała i wyzwoliła w nas chwilowe szczęście. Jednakże warto pamiętać, że jest to obarczone dużym ryzykiem dnia następnego, czyli po prostu możemy mieć na drugi dzień kaca i nasza, e, nasze poczucie szczęścia będzie wtedy bardzo mocno zaniżone i będzie leciało na łeb, na szyję. Zatem średnio wyjdzie, że niewiele to zmieni w naszym życiu, zatem no, alkohol nie jest dobrą drogą do podbudowywania życiowego szczęścia. Jest dobrą drogą na podbudowanie szczęścia na kilka godzin, ale nie na całe życie. Jako że dwudziestopierwszowieczny człowiek często gęsto może wejść w taki letarg i po prostu jego życie może się okazywać bez sensu. Dużo jest coraz więcej badań, które pokazują, że ludzie popadają w różnego typu stany depresyjne. No, jest to bardzo złożony temat, ale generalnie ma to pewien związek właśnie z tym, że nasze życie, niektórych życie jest po prostu no, nudne, nieusłane e, różami. Oczywiście nie znaczy to, że jeżeli ktoś ma nudne życie, to nie może tego zmienić. Właśnie wręcz przeciwnie, może to zmienić i e, umiejętnie wykorzystać wiedzę odnośnie wydzielania tych e, hormonów szczęścia i po prostu w prosty sposób podbudować sobie jakość swojego życia. I oczywiście mówiąc podbudować jakość swojego życia, nie mam na myśli zdobyć lepszą pracę i zarabiać więcej pieniędzy i postawić sobie lepszy dom, ponieważ to was nie uszczęśliwi, a jeżeli was uszczęśliwi, to tylko na chwilę. Natomiast ja mówię o jakimś takim długotrwałym budowaniu poczuciu szczęścia, no bo co, wygracie milion na loterii, milion złotych i będziecie szczęśliwi przez tydzień, przez miesiąc, a potem się okaże, że właściwie zdobyta góra przestanie wam pachnieć i okaże się, że macie ten milion złotych, ale w żaden bezpośredni sposób nie może was to uszczęśliwić. Oczywiście inteligentna osoba może ten milion kreatywnie wykorzystać i odbyć na przykład różne podróże życia po całym świecie i przeżyć niezliczone przygody. Aczkolwiek yy, wiele osób może po prostu mieć ten milion i go wydać albo go mieć i to pieniądze same w sobie yy, nie uszczęśliwią. Dlaczego zatem łowca-zbieracz mógł być potencjalnie szczęśliwszy? Otóż ja nie twierdzę, że był szczęśliwszy, ponieważ nigdy nie byłem łowcą-zbieraczem i przesymulowanie warunków łowcy-zbieracza, czyli zostanie łowcą-zbieracza jest właściwie w obecnym stanie umysłu niemożliwe, ponieważ ja znam wszystkie te dobrótki techniczne i dobrótki życia w cywilizowanym, przynajmniej tak nam się wydaje, świecie Zatem jest to sytuacja zupełnie różna, ponieważ istnieje tylko to, co widzisz. Łowca-zbieracz nie znał innego życia, zatem nie tęsknił za takim życiem. Ja jakbym przeszedł na dietę łowcy, znaczy na dietę, przeszedł na życie łowcy zbieracza, to szybko prawdopodobnie, znaczy może po miesiącu zatęskniałbym, że a może bym sobie obejrzał jakiś film, a może bym sobie poczytał jakąś książkę, czego zbieracz łowca niestety nie posiadał. Ale jako że istnieje tylko to, co widzisz, to sobie nawet nie zdawał z tego sprawy, że może to posiadać, zatem nie czyniło go to w jakiś sposób nieszczęśliwym. Łowca-zbieracz mógł być jednak potencjalnie szczęśliwszy od niektórych osób żyjących w dwudziestopierwszowiecznej Polsce, a to za sprawą tego, że na przykład za sprawą właśnie wydzielania tych hormonów, przede wszystkim silnych więzi społecznych, które wydzielały hormony szczęścia, na przykład oksytocynę, nazywaną hormonem miłości, hormonem przywiązania. Zatem silne więzi społeczne dawały to, że człowiek wstawał rano, widział codziennie osoby, które lubił w jakiś sposób, chodził z nimi na polowania, natomiast w chwili obecnej więzi rodzinne bardzo mocno osłabły. Często mieszkamy daleko od rodziny i spotykamy się z nimi na święta. Często z przyjaciółmi widujemy się raz na tydzień, w weekend, a i to nie zawsze. Więzi rodzinne są coraz mocniej osłabiane, zatem coraz rzadziej mamy możliwość wydzielania tego hormonu oksytocyny. Oczywiście, jeżeli tyczy się to mm, związku, no to jasne, ale to dotyczy tylko jednej osoby, natomiast taki łowca-zbieracz ma dużo ziomków, dużo znajomków, z którymi się codziennie, e, codziennie spotykał. Dzisiaj można powiedzieć, że w niektórych sytuacjach, nie, oczywiście nie dotyczy to wszystkich, ale osoba może być po prostu w jakiś sposób samotna albo w pewnym stopniu e, osamotniona i no nie spotyka się codziennie ze swoimi mm, przyjaciółmi. Zatem pod tym względem łowca-zbieracz mógł być po prostu szczęśliwszy. Życie w dwudziestym pierwszym wieku oznacza także różnego typu stresy, ponieważ zostaliśmy normalnie z niektórych tematami uwiązani. No, musimy pracować osiem godzin dziennie. No, oczywiście ktoś może pracować mniej, ktoś może więcej, ale generalnie, żeby przeżyć, musimy pracować, ponieważ bardzo ciężko jest na przykład wyjść w teren, najeść się, zbudować sobie jakiś prymitywny dom i w nim żyć. Jest to właściwie bardzo trudne, dlatego niejako jesteśmy skazani na to, żeby posiadać często kredyty, no bo przecież kogo młodego stać na postawienie domu za trzysta tysięcy, kogo stać na kupno domu za dwieście czy trzysta tysięcy? Jeżeli ktoś zarabia po te trzy tysiące na miesiąc, no to przecież odłożenie takiej sumy oznacza kolosalnie długi czas zbierania pieniędzy, a jeszcze doliczyć do tego należy to, że lokaty bankowe wcale nie są wysokie, a inflacja jest coraz szybsza i większa, zatem nasze pieniądze właściwie topnieją i zbieranie ich jest coraz trudniejsze, zatem musimy wziąć najprawdopodobniej kredyt, a jeżeli weźmiemy kredyt, no to też się uwiązujemy, bo przecież musimy, mamy presję tego, że musimy ten kredyt spłacać, a to przecież ktoś może wpaść w problem alimentów i wiele różnych rzeczy. W każdym razie nasze życie jest bardzo stresujące i może być stresujące. Oczywiście to wszystko zależy od danego człowieka i kto jak daną sprawę postrzega, ale generalnie łowca-zbieracz tym się nie stresował, ponieważ no, stresował się tym, że może go zjeść jakiś tam y, zwierz co najwyżej, ale nie stresował się jakimiś alimentami, tym, że za alimenty trafi do ciupy, nie stresował się tym, że straci mieszkanie, bo zaraz sobie mógł zbudować jakiś własny szałas, nie stresował się tym, że nie ma co zjeść, bo zawsze miał umiejętności i wiedzę tego, jakie rośliny zbierać oraz tego, na jakie zwierzęta polować, żeby się po prostu najeść. Jeżeli go jedno stado wyrzuciło, to miał sporą szansę, że przyłączy się do innego stada, które go przyjmie. Oczywiście mogło go też zaciupać, no różnie było, ale generalnie Ale generalnie takie życie było prostsze i e, obarczone o wiele mniejszymi stresami. A przecież jak goni cię niedźwiedź, to wydziela, wydziela się adrenalina, która także daje szczęście. Natomiast jak tracisz pracę, to w moim odczuciu wcale to nie wydziela adrenaliny, a raczej stres tego, że nie będziesz miał czego włożyć do gara. U zbieracza łowcy hormony mogły być także częściej, hormony szczęścia mogły także być częściej produkowane, ponieważ jeżeli poszedł taki łowca-zbieracz i złapał mamuta albo nałowił czterdzieści ryb, no to przecież jak wracał do swojego plemienia, no to wszystkie panny jego, no bo przecież to jest taki super łowca. Co z tego, że nie ma tym kilku zębów, ale daje nam jedzenie, potrafi to zbierać, potrafi zapewnić byt i to było istotne. Zatem w chwili obecnej nawet, nie wiem, znalezienie sobie partnera życiowego czy partnerki życiowej no jest nieco utrudnione, ponieważ możemy wybierać spośród właściwie przy globalizacji spośród sześciu, siedmiu miliardów osób, oczywiście biorąc pod uwagę, że połowa to płeć przeciwna, zatem no troszeczkę się pole tutaj zawęża, aczkolwiek wybór jest duży, ale w rzeczywistości tak naprawdę tego wyboru e, i tak nie mamy. Oczywiście biorąc pod uwagę to, że są osoby starsze, osoby schorowane i tego, i dzieci, no to wiadomo, że ta liczba tych osób też się tam zmniejsza, ale w każdym razie ona i tak jest bardzo duża, może być miliard, może być milion. W każdym razie osób, z którymi możemy nawiązać relacje, jest całe mnóstwo, ponieważ gdy łowca-zbieracz musiał się ograniczać do wąskiej grupy, e, wąskiej grupy osób i wbrew pozorom no nie było to wcale takie mm, najgorsze.
Także wracając do tego, łowca-zbieracz nałowił tych ryb i był po prostu szczęśliwy, że ma co zjeść, że ma co włożyć do brzucha. Właśnie w dzisiejszym świecie nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, czym jest głód. Ludzie, poleca się jeść pięć razy dziennie, trzy razy dziennie. Oczywiście są ostatnio jakieś takie tendencje do jakichś diet głodowych i jest to moim zdaniem dobre, ponieważ człowiek powinien poczuć głód, ponieważ jak się naje, to jest wtedy po prostu naturalnie szczęśliwy. Wydzielają się hormony szczęścia, jesteśmy zadowoleni, bo nasz brzuszek jest pełny, ale w momencie, gdy cały czas jesteśmy najedzeni i jemy trzy razy dziennie, no to właściwie nie dopuszczamy do tego głodu na dłużej niż kilka, kilka godzin, na kilka chwil i spożywanie jedzenia no nie jest aż takie przyjemne. Jest różnica, jak w chwili obecnej idziemy na ryby i złowimy ładny okaz, ale nie jesteśmy głodni, więc nam się nie chce jeść, więc nasze szczęście jest takie, no spoko, złowiliśmy rybę, wow, super. Ale gdybyśmy byli prawdziwie głodni i ach, byś nam się tak mocno chciało jeść i byśmy złowili tą rybę, to byśmy byli po prostu no super szczęśliwi. Wow, jest super szczęśliwy, bo mamy, mamy, mamy rybę. A w chwili obecnej łowienie, znaczy zbieranie roślin, zbieranie, e, zabijanie zwierząt polega na tym, że idziemy do supermarketu czy do jakiegoś sklepu i sobie po prostu to kupujemy. Zatem jest to tak proste i tak niewymagające i tak nie wydzielające żadnych hormonów szczęścia, ale jeżeli wydzielających, to w bardzo małym stopniu, jeżeli złapiemy jakąś super okazję. W każdym razie powodów do wydzielania tych hormonów jest potencjalnie mniej. Wniosek jest tego taki, że co prawda łowca-zbieracz nie miał warunków, nie miał łazienki, może czasami śmierdział, może czasami głodował, ale generalnie jego poziom szczęścia był relatywnie wysoki, ponieważ życie naturalne właśnie dawało mu wielu, wiele powodów do tego, żeby ten poziom szczęścia utrzymywać. Zatem posiadanie dóbr materialnych, no w bezpośredni sposób zapomnijcie o tym, że was uszczęśliwi. Oczywiście nie uważam, że dotyczy to wszystkich i że człowiek w dwudziestym pierwszym wieku mieszkający w Polsce nie może być szczęśliwy. Oczywiście, że może i jest wiele pomysłów, jak to uczynić. Mam nadzieję, że będę tą tematykę jeszcze częściej poruszał. W każdym razie łowca-zbieracz potencjalnie mógł być szczęśliwszy, ale podkreślam, mógł być, bo nie zawsze teoria pokrywa się z praktyką i bardzo ciężko przetestować w chwili obecnej takie warunki łowcy zbieracza. Można jedynie sobie gdybać i się nad tym głęboko zastanawiać. Natomiast z całą pewnością powinniśmy skupić się na tym i nie wracać z nostalgią do lat łowca, lat łowców, zbieraczy, bo oni byli szczęśliwsi, a my nie możemy być, bo mamy inne warunki bytowe. Otóż nie, to nie jest prawda i w rzeczywistości nawet w dwudziestym pierwszym wieku w Polsce, w Europie, na Ukrainie, w Rosji, w Mołdawii i gdzie byś nie żył na świecie, e, szczęście, uzyskiwanie Podbudzanie tych hormonów szczęścia i zwiększanie średniej wynikającej z własnych predyspozycji jest możliwa. A co więcej, jeżeli chodzi o nasze własne predyspozycje i poczucie szczęścia takie naturalne, wynikające z budowy naszego umysłu, to warto wiedzieć o tym, że stan świadomości, wiedza, informacje i odpowiednie poukładanie tego w głowie zmienia struktury w naszym mózgu, zatem nawet i średnią możemy nieco podciągnąć. Oczywiście nie mówię, że podciągniemy ją znacznie, ale choćby pół punkta. A w dodatku umiejętność wydzielania tych hormonów szczęścia, posiadanie jakiegoś zajęcia, które to powoduje, generalnie także zwiększa średnią. I na tym, sądzę, bym zakończył. Oczywiście o temacie można gadać i godzinami, ale tutaj już na kamerze widzę dwadzieścia trzy minuty. Kamerzystce jest zimno, więc może starczy paplaniny na dzisiaj i idźmy do domu coś zjeść. Cześć i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, dawania łapek w górę, łapek w dół, do komentowania, ale jeżeli komentujecie, to proszę Was o jakiś merytoryczny e, komentarz, ponieważ czasami się trafiają takie komentarze, na które bardzo ciężko mi odpowiedzieć i wiem, że nie wyniknie z nich merytoryczna dyskusja, aczkolwiek jest wiele osób, z którymi naprawdę można fajnie i na poziomie porozmawiać, zatem zachęcam, ponieważ jestem skory do e, dialogu i pod każdym filmem, jeżeli zamieścisz jakiś komentarz, zamieścisz jakąś swoją myśl, to ja spróbuję się do niej ustosunkować, odpowiedzieć, wejść w polemikę, ponieważ jestem świadomy tego, że się mylę, mogę się mylić, ponieważ moja świadomość ciągle się zmienia, ciągle się uczę, całe życie się właściwie uczę i nie ma człowieka bez błędu i z całą pewnością w tym nagraniu mógłbyś mi wytknąć kilka błędów, a bo łowca zbieracz to miał gorzej, bo to jasne i się z tobą pewnie w tym temacie zgodzę, jeżeli uargumentujesz odpowiednio swoją wypowiedź. Także trzymajcie się, cześć. Buty pełne błotka. Jeszcze troszeczkę mrozu.